I sztuki też, bo kultura blisko sztuki jest, jak mawiał klasyk. Właśnie mi tak zaleciało tu zielskiem, trawką.
Wspaniałe.
Cały Manhattan na piechotę w deszczu. Jesteśmy pod kopułą. Przepłynąć na Ellis Island.
Tak, mam czapkę, bo może wiać.
Spacerowania po mieście dzisiaj mamy pewnie z dziesięć mil. Narracja jest nasza taka. Dokładnie za mną. Znaleźliśmy taką lodziarnię.
Loja lojalna, loja nielojalna.
Nowe emocje i doznania. No kolejny dzień w Nowym Jorku zaczynamy trochę już w jesiennych klimatach, kurteczki i trzeba się ciepło ubierać, dlatego żeby nie zmarznąć, ale wyjechaliśmy y, tylko dwie mile, ale samochodem dzisiaj. Y, ruszyliśmy z naszego kempingu, objechaliśmy marinę dookoła i stanęliśmy naprzeciwko e, budynku wejściowego na Ellis Island i do Statuy Wolności, bo dzisiaj w programie główną atrakcją jest Statua Wolności i tam właśnie się udajemy. E, to jest teren Parku Stanowego i tutaj właśnie na tym parkingu za mną dzisiaj pusto, bo jesień już po sezonie grubo, jest niewiele samochodów. Tam jeszcze jest taki bardzo duży, duży plac, jak w sezonie najeździ się tutaj tysiące czy setki aut. No i dzisiaj idziemy na tą wyspę, fajnie, bo jedziemy, płyniemy, nie wieje wiatr, więc mamy nadzieję, że nie wieje nas tak mocno, żeby się musieć martwić o, o zdrowie i od przeziębienia różnego rodzaju. Panorama fajna, chociaż pod słońce Nowego Jorku przed nami. I kolejna ważna rzecz, czyli ulotki. W każdym miejscu, w którym się jest, należy zebrać ulotki. A my już mamy nie tylko ulotki, co mamy jeszcze?
Tak, mam czapkę, bo może wiać. Ale już kupiliśmy bilety. Bilety można kupić w dwojaki sposób. Po pierwsze, można je zarezerwować przez internet. Wiadomo, że jak chcecie na głowę do góry, do statuły, no to trzeba przynajmniej podobno z dwu, dwumiesięcznym wyprzedzeniem. Ja patrzyłam, za trzy dni są bilety, ale tylko jeden. Znaczy jest bilet, ale tylko jeden. Także kupiliśmy bilet, możemy tutaj kupić w kasie. I to jest bardzo fajne, ale też można zarezerwować przez internet i, i już go mieć.
No i taki bilet nie obejmuje wejścia do głowy, którą trzeba zarezerwować, bo jest limitowana liczba wejściówek, a ten bilet obejmuje muzeum Ellis Island i przepłynięcie promem tam i z powrotem, żeby dostać się pod cokół wokół Statuy Wolności.
Do naszego promu mamy jeszcze czterdzieści minut, więc chodzimy troszeczkę po tym budynku wejściowym, że tak powiem, tam gdzie sprzedają bilety. No i jest cały, cały dworzec kolejowy już opuszczony, który tutaj był e, bramą wjazdową do Stanów Zjednoczonych dla milionów w sumie emigrantów z Europy, którzy przypływali statkami. A my teraz będziemy trochę inaczej przechodzili kontrolę, bo okazało się, że na wejściu na teren parku jest bardzo ścisła kontrola, taka jak, prawie jak na lotnisku. Dlatego trzeba przejść przez bramki i nie będziemy mogli tam kręcić, ale poza tymi bramkami już będzie można zobaczyć na promenadzie widok na Manhattan i na Statuę Wolności, a potem zaokrętujemy się na statek, żeby przepłynąć dwadzieścia minut ponoć trwa rejs, przepłynąć na Ellis Island i potem do Statuy Wolności. Jeszcze nie wiem, zdecydujemy, czy wysiadamy najpierw na Ellis, czy najpierw na, pod Statuą Wolności.
Ale zobacz, już w latach trzydziestych, popatrz, jakie to było, kurde, wszystko rozbudowane. Przecież w Polsce dopiero się zaczął budować port.
No i już jesteśmy po bólu, po odprawie, odprawie, po kontroli e, bezpieczeństwa. Mocno nie sprawdzali, ale faktycznie tak jak na lotnisku wszystkie trzeba było rzeczy wyjąć z kieszeni, metalowe paski od, od spodni, metalowe sprzączki. No i przeszliśmy z uśmiechem, wszystko fajnie. Teraz jesteśmy już na tej części, z której odpływa, e, odpływa prom. I no i zbiera się troszeczkę ludzi, dlatego że wszystko, e, wszyscy e, oczekują e, na kolejny, ten, który my mamy też wyznaczony, na dziewiątą czterdzieści pięć rano. Dopłynęłaś?
Dopłynęłam, tak. Wiało trochę, ale wszystko jest ok. Idziemy zwiedzać muzeum teraz.
Dobrze, czyli teraz wejdziemy, y, można wysiąść, można nie wysiadać z promu, jak się wsiądzie na, e, na niego w parku stanowym i dopłynąć prosto do statuły, tylko przeczekać wysiadanie e, różnych ludzi e, właśnie na Ellis Island, a my wysiedliśmy.
Wyspy Ellis.
Wiele wycieczek pewnie nie ma czasu, dlatego opuszczają to miejsce, a my wysiedliśmy na, e, na wyspie i idziemy zobaczyć, jaki był tutaj e, e, przystanek osób, które przypływały i chciały zamieszkać w Stanach Zjednoczonych. Zapewne wiele osób e, kiedyś myślało, żeby zamieszkać w Ameryce, albo z powodów politycznych, w wielu krajach tak się dzieje, albo z powodów ekonomicznych, co jest jeszcze częstszą przyczyną.
e, chęci zamieszkania w Ameryce, która mieni się takim osławionym krajem Eldoradem. Oczywiście już wiemy, że to jest ciężka praca i mnóstwo wyrzeczeń, żeby do czegoś dojść w każdym kraju, a również tak się dzieje w Stanach Zjednoczonych. Ale żeby zostać amerykańskim obywatelem po całej procedurze emigracyjnej, która odbywała się tutaj przez dziesiątki lat przebywania emigracji, jeszcze od dwóch wieków już w sumie, to potem następował taki proces jakby nadawania obywatelstwa dla osób, które już się zintegrowały z całą tą społecznością. No i było sto pytań, na które e, powinno się znać odpowiedzi. I te sto pytań e, po takim egzaminie przed komisją jakąś, przed urzędnikiem emigracyjnym w późniejszym okresie dawało status obywatela United States of America. Nie wszystkich sen o wolności Ameryce spełnił się. Wiele osób zostało niewpuszczonych do Stanów Zjednoczonych z różnych pewnie powodów, dlatego że widzieliśmy, są testy przeprowadzane były na inteligencję, różne takie obrazkowe, potem testy medyczne i z różnych pewnie wielu powodów, może z powodu wieku też, nie byli, nie wszyscy byli wpuszczani do Stanów Zjednoczonych i wiele osób musiało odpłynąć stąd i pożegnać się z amerykańskim snem. W całej historii emigracyjnej Stanów Zjednoczonych oczywiście nie może zabraknąć polskiego akcentu. No i mnóstwo jest tutaj dowodów na to, że było, było bardzo dużo polskich emigrantów z Polski. Nawet chleb, kiełbasę sprzedawano i były napisy po polsku, wymieniano pieniądze, które przywozili emigranci do Stanów Zjednoczonych na dolary. Także wszystkie te aspekty takie socjalne, bytowe funkcjonowały. Także wprowadzenie historyczne mamy już za sobą, a teraz kulminacyjny punkt programu Nowego Jorku, czyli Statua Wolności. Jedziemy, obejdziemy, zobaczymy na dole, jak wygląda i czy można z nią pogadać, zagadać chwilkę chociaż.
No i dojechaliśmy. Można powiedzieć, że wyemigrowaliśmy do Ameryki, ale tylko na chwilkę. A teraz jesteśmy pod kopułą, statuą, chciałem powiedzieć kopułą. Ona też może być pewną kopułą taką mentalną dla wszystkich tych, którzy tutaj chcieli wyemigrować. No i właśnie doszliśmy. Doszliśmy pod cokół. Pełno ludzi, mnóstwo, tłumy całe, za mną, przede mną, obok mnie. A nad tym wszystkim góruje kto? Statua. Zachęcam wszystkich, którzy są zainteresowani e, tematami związanymi ze Stanami albo ze Statuą Wolności, do zainteresowania się e, wiadomościami o jej e, sposobie powstania. Była ona, z mojej wiedzy tylko wynika, że była ona podarunkiem dla e, Stanów Zjednoczonych e, od rządu e, francuskiego. No i przypłynęła tu podobno w dwustu skrzyniach, które potem e, zmontowano, postawiono i oddano do użytku, aby służyła i powitała, witała wszystkich przyjeżdżających tutaj emigrantów szukających swojego miejsca na świecie. A taką wartością dodaną do decyzji o przypłynięciu pod Statuę Wolności jest piękny widok. Szczególnie dzisiaj w takim ładnym, e, słonecznym dniu widok na Manhattan i na wszystkie wieżowce jest niezmącony. Haha. Niezmącony jest widok. Jest piękny, panoramiczny view.
Uwielbiam twoją poetyckość.
No tak, bo wiele osób mówi czasami w komentarzach macie, że no, takie w większości jest bardzo pozytywnych, za które dziękujemy, ale też zdarzają się takie, że taka jest narracja dziwna. Narracja jest nasza taka, właśnie troszeczkę sarkastyczna, a troszeczkę taka stronnicza, ale ona właśnie nadaje charakteru całości utworu filmowego, który jesteście skłonni oglądać.
Fortunnie wybraliśmy lokalizację naszego e, parkingu samochodu, gdzie go postawiliśmy. W sumie nie mieliśmy innego wyjścia, ale ten był najbardziej optymalny, jak się okazuje, bo e, na powrocie prom e, jest właściwie bez kolejki, a z drugiej strony do Nowego Jorku wszyscy, którzy się zdecydowali wrócić na Manhattan, po prostu czekają w gigantycznej kolejce, której trzeba pewnie podczekać ze trzy pięć promów, które tu przepływają co pół godziny mniej więcej. Także mamy farta w dniu dzisiejszym dodatkowego. Nasz piąty dzień, czy szósty w Nowym Jorku. Dzisiaj taka, wczoraj była bardzo deszczowa pogoda i chodziliśmy trochę tylko z parasolami na piechotę po Manhattanie, ale przeszliśmy od osiemdziesiątej, chyba piątej czy szóstej ulicy aż do World Trade Center. Cały Manhattan na piechotę w deszczu i przez Broadway, i przez piątą, i siódmą, i wszystkie różne uliczki. I na Soho byliśmy wszędzie, gdzie się tylko dało. Deszcz nam nie przeszkadzał. No a dzisiaj e, szykujemy się do kolejnej wyprawy małej, bo dzisiaj ostatni dzień cały. A ja tylko żonę wypuściłem na chwilę na miasto. No i okazało się, że żona przytargała tutaj różne dary losu. Dary losu, czyli bułeczki piekarniane, takie słodkie rogaliki i różne inne. Więc robimy sobie chwilę z kawą, żeby zaspokoić smaka, a potem, no a potem pojedziemy do New Yorku. Pojedziemy do Nowego Jorku. Wałęsamy się od Dolnego Manhattanu przez Times Square, przez całą ulicę Broadway. Nogi mamy już schodzone na potęgę, ale w tych przerwach pomiędzy kropieniem udaje nam się znaleźć jakieś smaczki, więc Grand Central Terminal, który właśnie jest za mną, dokładnie za mną, zwiedziliśmy, piękny w środku, wiele scen z filmów tam się dzieje, odbywa, można to zaobserwować na niektórych produkcjach hollywoodzkich i nie tylko, jak najgorsi bandyci pewnie, albo i inni stróże prawa ścigają bandytów, którzy uciekają przez ten terminal. Chodzimy też na różne inne bardzo ciekawe rzeczy. Byliśmy na serniczku pysznym, który ponoć jest prawie na piątkę. Mi smakował średnio, ale to jest kwestia gustu. Na pewno warto wejść i sprawdzić różne smaki, które się tutaj w Nowym Jorku serwuje dla turystów. I nie tylko dla turystów. Kontynuujemy naszą przechadzkę. Nogi mamy już całkowicie schodzone.
Ale czas na odpoczynek będzie w następnych dniach. W przerwie od chodzenia, bo nogi straszliwie bolą, jak wspominałem, <clears throat> znaleźliśmy taką lodziarnię, która ma ocenę pięć zero na kilkaset opinii. Coś w tym musi być. Jeżeli to jest prawda, prawda, prawdziwa, no to próbujemy. I całkiem, całkiem niezłe. To niedaleko ulicy Siódmej chyba jest, na Manhattanie. Mm. I widzę, nie, to jest róg dwudziestej drugiej i ósmej. Jakby ktoś chciał spróbować, to zapraszamy się skusić i ocenić sami. Możecie, ale bardzo dobre. Przynajmniej czekoladowe są wyśmienite. I te drugie też chyba. Bardzo dobre. No i myślałem, że na dzisiaj koniec tych atrakcji, a tu nowe emocje i doznania. No bo oczywiście jak ktoś ma na myśli wielkie pieniądze, to nie może ominąć przecież Wall Street w Nowym Jorku, bo to tutaj się tworzyły i pewnie do tej pory tworzą, albo też całkowicie degradują wszystkie fortuny na świecie, które są znaczące. E, więc podeszliśmy sobie na tą uliczkę i faktycznie bardzo dużo turystów. Jeden z banków taki chyba na Wall Street pod numerem jedenaście dwadzieścia jeden ma e, ogrodzony całą, em, całą swoją fasadę, dlatego że ludzie są tak zainteresowani, że w kółko by wchodzili i dotykali wszystkich elementów, które tam są e, w tym budynku. A nie chodzi o to, żeby dotykać, tylko chodzi o to, żeby e, były bezpieczne nasze fortuny. Więc jak ja mam jakąś tam fortunę, czy wy macie jakąś fortunę, no to e, trzeba mieć jej, e, e, mieć ją dobrze zabezpieczoną. A jak już człowiek nas... Tak? A jak,
A, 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 raz, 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 próba mikrofonu, am, am, loja, lojalna, loja, nielojalna.
a jak już człowiek nasyci się i sprawdzi wszystkie swoje konta bankowe na Wall Street, no to co jeszcze brakuje do szczęścia? Oczywiście kultury i sztuki też, bo kultura blisko sztuki jest, jak mawiał klasyk. Pewien. Więc idziemy sobie. Jaką ulicą w Nowym Jorku można iść, żeby poczuć bliżej się sztuki? Na Broadwayu oczywiście. Więc idziemy sobie tą uliczką i na razie jeszcze nie natrafiliśmy na żadnego wy-, e, fikołka takiego, który mógłby wziąć i e, nam coś z sztuki przedstawić, ale liczymy na to, że znajdziemy jakiś piękny obiekt, do którego będzie można zajrzeć choćby jednym okiem i sprawdzić, co w tej sztuce słychać w Nowym Jorku.
Człowiek już myślał, że koniec wycieczki na dzisiaj, a Nowy Jork nie potrafi odpuścić żadnemu, nawet bardzo opornemu turyście, takiemu jak ja. No i musimy przechodzić przez kolejne uliczki, z wielką chęcią oczywiście. I płynnie przeszliśmy przez Broadway do Union Square i teraz kierujemy się do kolejnego miejsca. Jakiego toż miejsca się kierujemy?
Times Square.
Do Times Square teraz się kierujemy. E, się robi pomału zmrok i mamy nadzieję, że zobaczymy to jeszcze w wielobarwnych kolorach neonów, które tam podobno są bardzo charakterystyczne i widoczne.
Jeszcze chciałam powiedzieć, że Nowy Jork ma wiele zapachów. Na przykład różnych śmieci. Na przykład budek z żarciem ulicznym, różnym. Ale to, co dominuje wszędzie, to jest bardzo silny zapach marihuany.
Marycha.
Wszyscy tu palą po prostu na każdym rogu. Właśnie tu stoimy i goście też obok palą. Po prostu wspaniałe.
Właśnie mi tak zaleciało tu zielskiem, trawką. Widzieliśmy takie kuleczki malutkie, duże w torebkach gdzieś na północnym Bronxie. E, sprzedają, leżą na ulicy, więc można sobie zadobyć, jak ktoś jest wielbicielem e, takiego e, rozluźniacza. Też można zachęcić. Zachęcamy do różnych rzeczy.
Cały Manhattan, cały Manhattan, wszędzie możesz sobie zielsko zadobyć.
No, to można też lody, matcze, pizzę, tak jak wspominaliśmy.
O Jezu.
Warto mieć jakąś taką, chciałem powiedzieć eksperiencję, bo się zrymowało, ale doświadczenie takie. Robi się gęsto, coraz więcej esencji nowojorskiej wychodzi na ulicę, bo chyba się już skończyła praca, jest prawie dziewiętnasta, robi się też trochę ciemno, jest tak zwana złota godzina dla zdjęć i wszystkie te światła, szarówka taka naturalna, e, uwydatnia wszystkie światła, które bardziej rozbłyskują na, e, na neonach i na ulicy. A my prawie się przemieściliśmy już do Times Square, jeszcze brakuje nam chyba kilometr. A już czuć, że ona jest blisko.
Już czuć, że nogi bolą.
Czuć, że nogi bolą, tak. No to jest inna historia, to jest taki efekt uboczny spacerowania po mieście. Dzisiaj mamy pewnie z dziesięć mil na piechotę. Eee, wczoraj było eee, na rowerach dwadzieścia kilka, a dzisiaj dziesięć na piechotę. Jest dłuższy dzień, ale klimat dosyć ciekawy, bo można e, powchłaniać ten wielkomiejski, wielkomiejski gwar.
Póki co te dwa dni w Nowym Jorku, na ulicach Nowego Jorku naprawdę dały nam bardzo dużo ekscytacji.
Kolejny kawał dobrej roboty zrobiony, można by powiedzieć. Jak ktoś się zastanawia, czy warto zamęczyć nogi chodząc po Nowym Jorku, to chyba warto. Dla tych, którzy lubią wielkie gwar wielkiego miasta i którzy lubią e, cywilizację, takie nasycenie mnogością bodźców cywilizacji. Więc e, skończyliśmy, na dzisiaj jest godzina ósma wieczór, doszliśmy do naszego noclegu. Kamperek stoi nienaruszony, samochodzik, wszystko czeka. Trochę się znowu najechało samochodów. Tutaj z tyłu dookoła mamy pewnie ze trzydzieści różnego rodzaju pojazdów. No i lokalizacja okazała się paradoksalnie co do kosztów no perfekcyjna, dlatego że, e, dlatego że mamy ogromną stawkę jak za kemping. Zastanawialiśmy się bardzo długo, bo wychodzi z podatkiem sto osiemdziesiąt kilka dolarów za noc. To nie jest mało jak na kemping w Stanach Zjednoczonych, ale biorąc pod uwagę to, że mamy dziesięć minut do metra i potem jesteśmy na dwa przystanki dalej już na Manhattanie, na World Trade Center, pod World Trade Center, no to tego nie zastąpi nic. Dlatego nie ma co narzekać, tylko czasami trzeba podejmować takie decyzje dosyć radykalne, zapłacić więcej, a się okazuje, że będzie to taniej, definitywnie, finalnie. Dobra, na dzisiaj idę się wyłączam, darujcie, ale już nie ma żadnych więcej atrakcji. Mam nadzieję, że wytrzymaliście do końca tego filmu i zapraszamy na kolejne.